Siemaneczko, śmietnikowy, już jestem na kolejnym hasioku, a wy jesteście razem ze mną. Dalej zima, a tutaj normalnie do wyboru, do koloru jakichś gadżetów takich, powiem wam. Nie wiem, co to będzie, zaraz zobaczymy tutaj. Chodźcie, zobaczycie razem ze mną, co oni tutaj wyrzucili, ale ciekawa miejscówka, zobaczcie, <laughs> ciekawa sytuacja. Wbiłem na ten hasiok, a tu normalnie tak jakbyście wbili razem ze mną, prawda? Takie cuda, takie choinki. I co, poleciałem dalej, a tutaj taka, że tak powiem, taki karton. Ktoś może sypnął, prawda? I kurczę, i nie wiem, myślał, że skarby, może nie jego kategorie, ale ja tutaj widzę jak najbardziej nasze kategorie, więc chodźcie z tym, wyjedziemy tutaj trochę i zobaczmy, co oni tutaj wyrzucili, ale trzeba by było to odkładać w jakieś miejsce jedno. Pokażcie, bo deszcz zaczyna padać, wiecie? Kurczę, nie ma dużego worka? A, nie ma. A ani kartonu żadnego? Nie ma, nie ma właśnie. Może ten jest mokry już. Trochę. No właśnie. No ale dobra, weźmy tego, najwyżej. Nie ma suchszego chyba tam, no nie? Nie, bo wybierali właśnie, kurczę, ciężko dzisiaj w ogóle. Wszystkie kartony, wszystkie kartony, wszystkie papiery, puchy, prawda? Dlatego dobra, no zobaczymy, ten mokry weźmiemy to. No i zobaczmy, co oni tu ciekawego wyrzucili, co będziemy odkładać. Tutaj mamy co? Jakiś cincz, fajny taki, ciekawy. Dalej, co wyrzucili tutaj? Co to jest? Magnesik. Magnesik Mexico. Komisyjnie, jak zwykle z wami najlepsze poszukiwania są. Unboxing tych paczek śmietnikowych. O, jeszcze jedno przejście takie samo. Ale to pogryzione, to nie. To zostawiamy. Tu będziemy zostawiali te rzeczy, które nie weźmiemy. Tutaj wyrzucili całą paczkę pines. Cała paczka pinesek. Lecimy dalej. Dużo monet wyrzucili. Zobaczcie, ile monet. Jakaś moneta, słuchajcie, z 2002. Jeden co? Jeden, no nie wiem jaka to jest. Coś takiego, patrzcie, ile tutaj jest tych brudnych monet normalnie wyrzuconych. Trzeba było to wyczyścić. Euro co to jest? Dwa jakieś, kurczę, ce brudne, ja nie mam rękawiczek. Dwa ukraińskie pieniądze stare? 2015.
Nie wiem, weźmiemy to wszystko, te pieniądze, potem się wyczyści. Tak wam z grubsza pokażę, nie, na razie. A potem to wyczyścimy. O, są nawet dobre pieniądze. 50 groszy widzę wyrzucili. Tu może się coś kryć. Patrzcie, ile tych pieniążków tutaj jest. Szkoda, że nie mam rękawiczek, bo naprawdę brudno od razu. Od razu obiecuję wam, że idę wymyć ręce po tych poszukiwaniach, bo patrzcie. Takie monety. Co to są? Jedynka napisana, rysowana. Czechosłowacka. Tak? Korony czeskie chyba, tak? Bo na koniu jedzie. Patrzcie, ile tych pieniędzy wyrzucili tutaj. 99. 50 tokenów pisze. 50 tokenów. 99. 50 stotów. No i różne takie, nie? Ale się już ubrudziłem od tych monet. Monetki wyrzucam. Trzeba było je do śniegu od razu dać, powiem wam. Lepiej by było chyba. Tutaj takie, takie, 50 giera. O, oby jak najmniej ich było w sumie. Aż ciekawe, może się wymieni, że to jest jeden, groszówki. To wszystko trzeba wziąć. Tu jest jakiś 10, 100 ten, nie wiem. Poznajecie coś? Takie monety wyrzucają. Tu groszowa. Tu kawałek, kurwa, ziemniaczka. Chyba nie, to trzeba wymyć wszystko, tego nie będę wycierał. Masakra. To jest brudne. Jakieś karty, kulajwa. Karta pamięci. Na odzysk złota. Micro SD. Też weźmiemy. Są tu temu, czy tabletki nie. Tu pieniążków jeszcze trochę to weźmiemy. Co to, euro? Nie, o, 5 z 2000. Piąta, ale tu nawet nie widać, bo brudny. O. Na koniu jedzie. No i trochę tych pieniążków jest, że końca nie widać. Wpinka jakaś, ty, pa fajna. ABW, ty. ABW wpinka. Czy to jest fake jakiś? Agencja. Patrzcie, wpinka ABW, ty. Widzieliście to? Pisze tu ABW, orzeł i Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, ABW. Tu pisze Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego. ABW, Rzeczypospolita Polska. O kurde, jaka wpina w ogóle. Czajcie to? Mega.
I orzeł taki. O kurde, fajna rzecz, ta wpinka fajna. Co jeszcze tu wyrzucili? Magnes. Z Punta Cana. Ale ma łapę coś uwaloną. To nie weźmiemy. Świeczki weźmiemy. Świeczki weźmiemy, świeczki weźmiemy. Tak, dobre? Dobre świece weźmiemy. Co jeszcze? Z monetek trzeba wszystkie. Dobre, dobre. Ale ich tu jest, ojeju. Cały karton wypełniony tymi monetami. Patrzcie, ile tego jest. I 50 groszy nawet się znalazło. Ojeju. Ale tu brudno. 20 groszy nawet się znalazło. 20, 10 to jeden punkt na polskie będzie. Tak, jeszcze monety, patrzcie sobie, zobacz. Poznajecie te na konia? Pieniądze wyrzucają. No je zwariowali. Patrzcie już, ile tego jest. Co dalej? Świeczki. Tutaj co mamy? Magnes fajny, ciekawy. Podświetlę wam go z Jamajki. Fajny. Weźmiemy. Świeczkę weźmiemy. Cincze kolejne takie. Tu też następny. Pozłacane tam chyba jest. Pa, pozłacane w środku. Tu nie, ale tu tak. Też weźmiemy, jasne. Te cincze fajne. To co to jest? Kalkulator, Excel działa? Jest, 0. 9 plus 6. Równa się 15. Dobrze. Niech będzie. Niech będzie kalkulator. Kalkulacje śmietnikowe. No, wyłączamy. Na dwa też nie wyłączy się? A nie, to on sam się wyłączy, tak? I co, bo... A, bo to jest na ten świat. Dobra. Lecimy dalej. Co oni tu wyrzucili? Okularki jakieś. Jakie to są? Okularki? Uniusy. Unicus. Unius. Fajne. Do przetarcia. Będą jak nowe.
Fajne, fioletowe takie trochę. Weźmiemy. Co dalej wyrzucili? Kalkulator? Co to jest? Jakiś chyba... Nie. Ładowara do kuliwa. Tak? Tak. Czy otwiera się to? Nie. Tu jest USB chyba, tu kładziesz telefon i ładujesz. Takie coś. Taki gadżet. Dobra, dalej co wyrzucili? Tutaj jeszcze te chyba pieniążki się, tak, 2, 2, 1, 10. Jeszcze te pieniążki chyba będą wyskakiwać. Grosz 2, 2 i 10. I dalej. Do skarbu monet, świeczki do świeczek. O tak. To są zapachowe. Odpalimy sobie dzisiaj. Pewnie, czemu by nie. Co dalej mamy? Ładowara do telefonu. Też się przyda. Co tu dalej? Tutaj kluczyki to nie. To nie. Ale to jest pozłacane, tak? Tam czy nie? Nie, to mało. Tam to było grubsze. Grube było. Roster. To nie. O, tych cinczów cały komplet jest. Zobaczcie. One by musiały być w tej paczce chyba, wiecie? Te cincze takie są w tych paczkach takich całych. Takie przejściowe, fajne. Te są dobre. Weźmiemy je wszystkie. To jest cały ich komplet. O. Co tu dalej mamy? Dalej pieniądze, dalej... O, magnes. Sycylia. O. Ale nie ma tego. O, to tu leżało takie coś. Można dopasować, przykleić pewnie. I będzie cały magnes. Sycylii, tu był z Meksyku. Z Jamajki był. Różne magnesy. Parafina to nie. To stare, nowe, fajne. Stary ten dziurkacz chyba. 888 pisze. Tu się wyciąga. Ale dobra, oszczędźmy sobie. Oszczędźmy sobie na razie tych dziurkaczów.
Mamy magnesy. Więcej magnesów. Z Pragi. Podwójny, ciężki taki. I skeln. Z Pragi magnesior wyrzucili. Z Kelnu taki. Ale ten metalowy jest chyba, wiecie? To metalowy jest. Fajny skeln magnes. Mega. Fajny. Też weźmiemy. Co tu jeszcze mamy? O, strzykawa, uważasz, nożyczki będzie Gerlach? Tak, Gerlach normalny, czajcie? Ja już po tych kształtach poznaję. Dobrze tną? No do odrestaurowania, wiecie, ale gerlachy, gerlachy. Gerlachy, nożyczki. Co tu jeszcze będzie? Magnes. Mauritius, Dodo. Tak, Dodo z Mauritiusa. <laughs> Ty, normalnie ta kolekcja magnesów to niezła. Wyrzucili tyle magnesów. Niezła kolekcja magnesów, powiem wam. Trochę ich jest już. Tutaj się już trochę uzbierało tych magnesów. A ciekawa zapinka z tego ABW w ogóle. Ta wpinka z ABW ciekawa. Kolejna, o, ona tu potrójna, o! Ta będzie dobra, się wyczyści i będzie działała. To będzie fajna, taka potrójna jest mocna, nie? Także weźmiemy też, co tu ciekawego. O, stąd te świeczki wychodzą. Są czekoladowe, czekoladowe szery. Świeczki. To do świeczek. Świeczki też do świeczek. Co tu jeszcze jest? Strzykawka, nie? Pieniążek, tak. 20 czegoś tam. Do pieniążków dołączymy. Ciekawe. Tutaj, czy nie ma może biżuterii, czy jakieś sprawdzam. To nowe jest, wiecie? To jest nowe, widzę z kartę SanDisk, tym razem świetny stan. 8 giga. Weźmiemy. Co tu jeszcze mamy? O, takie coś. Grzechotka taka. Co dalej jest? Klucze, pełno zasilaczy do laptopu. Zobacz. Zobacz. Zasilacz do laptopa, do Nateca taki. Pełno zasilaczy do... O ja! Żeby się uszkodziło. To jest ten, a który był do tego? No i do tego jest taki... Który to było? To, tak? To, tak. No do tego to jeden zasilacz do laptopa. Tutaj będzie też Natec drugi.
Drugi też. Natec. Spodnie sobie wytrzemy, nic się nie stanie. To na lato się przyda? Myślicie? Nie, to nie. Dalej, następny zasilacze, patrzcie, natec. Następny natec. To jest do laptopa? Tak, adapter. 3 adaptery do laptopów już są. Tutaj wyrzucili, patrzcie, na tece 3. Ile jeszcze tego będzie? Jeszcze jakiś natec? Natec? Nie. Ten jest Liteon. Też do laptopa? Nie, to chyba może być... To chyba może być do, wiecie, choć nie, tam się przeplótł się chyba. Przeplótł się chyba z jakimś, tak. Zaraz to odczepimy, momencie. Bo do drukarki są te potrójne, wiecie? Do drukarki, a to będzie tak. To będzie laptop kolejny. Kolejny laptop. O, spodnie trochę przetrzemy. Jak nowy będzie. Laptop Liteon, kolejny, czwarty. Już cztery. Cztery zasilacze. A tu na piąty będzie szósty, tak? Patrzcie, szósty, kolejny adapter. Od starego bardzo modelu chyba jakiegoś. Myszki. No ale są zasilacze do laptopów. Tutaj następny. Też starszy model. Widzicie coś jeszcze fajnego? Tutaj takie coś się. Nożyczki. Są? Są, dobrze. Weźmiemy też. Nożyce. Tarcze to nie, to nie, to nie. Ale tamta wpinka ABW, to powiem wam konkretnie. O, mosiężny klucz. To muszę go wziąć, to odczepię potem chyba go, czy teraz. Zaraz go odczepię, mosiężny klucz. Bo muszę wymienić mosiądz, no ja zaraz go odczepię. O, tutaj chyba kabelek będzie tak, USB. Znaczy ten, no ale na... Na pozłacanym. Na pozłacanym wejściu jest, widzicie? Wejście jest pozłacane. To jest pozłacane. Na pozłacanym wejściu kabel USB. Do wyczyszczenia wlot będzie fajny. Chyba że się to na złoto nawet odzyska z tego, to i tak jest fajny. I co tu jeszcze jest ciekawego? No, o. Takie coś.
Ta cała interaktywna zabawka. To potrzebują tego często ludzie, jakieś myszki. O, ten jeszcze może będzie ciekawy kabel. To jest ten podstawowy. Tak, to jest ten podstawowy do komputerów. Trzeba go wziąć. Myszkę. Jakaś fajna w ogóle, czy HPK? No nie, myszkę nie. To jest do drukarki, to już też nie. A to co to? O, tutaj jest jeszcze do ładowania. Sprawdzić można. Coś jeszcze? To, o, to jest do tego, do radyjek chyba, tak. Też czasami. Ale on jest zgryziony, to nie. To wszystko chyba, nie? Widzi coś ciekawego? Ja nie widzę. Tu mamy takie coś. Ale to dobre. Pana USB-ki nawet. Wszystko? Tam coś jeszcze jest w środku. Chwila. A nie, to ta myszka. A, kolejny. A nie, to ładowarka. Nic nie ma? Nie ma, myszka. Takie cuda, takie. A tu? Też się nic nie ukryło, chociaż jest jeszcze jeden ten nasz. Tak, cinch dobry. Do kolekcji. Tutaj jest ten, ten i wszystko chyba. A, klucz. Mosiężny trzeba było wziąć. Pieczątka będzie? I na zakończenie jeszcze nasz, jasne, zielonym trzeba, czarnym, o. Żeby widać było, że tutaj już byliście. Tu był mega skarb.
Co napisać? Złoto, srebro. <laughs> Dobra, fajne, fajnie. Zobaczmy jeszcze, czy tutaj... To też jest mosiężne. Tak, mosiężny. Trzeba będzie na złomowej pojechać, oddać te rzeczy. I co? No i co? Takie znaleziska do drukarki nie będziemy brali. Tu jeszcze może coś się... Nic się nie zawieruszyło. Nic, nic. O, świeczka się zawieruszyła. Marker jest. Permanentny. Działa w ogóle? Tak, dobry marker cały. Weźmy markera jeszcze. Co jeszcze? Co jeszcze bierzemy? Załoga. Tu jakieś, co to jest? Na łapy jakieś? O, jeżyk z drewna, Boniu. Myśmy takiego jeżyka nie wzięli. Patrzcie. Musimy go wziąć. Jeżyk taki. Fajny. Fajny ludek. Dobra, weźmiemy. Wszystko na pewno już? Czy na pewno wszystko? Nożyczki, Mauritius. No na czym parafina polega? A dobra, mniejsza z tym. Nic nie ma, nic. Lecimy dalej. Polskie śmietniki. Także z takiego kartonu to zostawimy komuś. O, tu był mega skarb. A to weźmiemy. Fajne. Monety, magnesy. I lecimy dalej. Polskie śmietniki. Tarara. O, a wasze znaleziska. Lecimy na wspólne przygody, wspólne poszukiwania. To wszystko trzeba uratować. O, tu nic nie ma? Nie ma. O kurczę, zaczyna padać. Wiecie? Padać zaczyna.